W tym zadaniu musimy wiedzieć, co to takiego jest środek ciężkości trójkąta. W zadaniu jest pewna wskazówka, ponieważ jest mowa o środkowych. I rzeczywiście, środek ciężkości trójkąta to jest punkt przecięcia środkowych trójkąta, a środkowa to jest odcinek poprowadzony z wierzchołka trójkąta do środka przeciwległego boku. Czyli w tym przypadku ten odcinek BC jest dzielony na dwa odcinki o takiej samej długości przez ten punkt, w który trafia środkowa. No i środkowe przecinają się w jednym punkcie. Mamy powiedziane, że ten punkt oznaczamy tutaj literką S i długość odcinka SA jest równa 10. Musimy obliczyć długość całej środkowej poprowadzonej z wierzchołka A do boku BC, czyli cały ten odcinek. Czyli krótko mówiąc, jeżeli policzymy długość tego odcinka i wysumujemy z tym, no to będziemy mieli odpowiedź do zadania. Pytanie zatem, ile jest równy ten x? No żeby to obliczyć, to wystarczy pamiętać, że środkowe w trójkącie dzielą się w stosunku 2 do 1, czyli ten odcinek jest dwa razy dłuższy od tego krótszego odcinka, czyli długość tego odcinka jest równa 5, połowa 10. Zatem długość całej środkowej to 10 plus 5, czyli 15. Zatem poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.